I tradycyjne info. Po 36 godzinach jazdy non-stop dojeżdżam znowu do Hiszpanii. Z informacji dla tych, którzy będą jechali samochodami, ani jednej kontroli na żadnej granicy, na żadnych bramkach. W Niemczech stały dwa samochody na poboczu, tak kontrolnie, ale nikogo nie zatrzymywali. Trzeba mieć niby testy do Niemiec, ale to już kto jak uważa, jego ryzyko. Nie są w stanie zatrzymać potężnego ruchu, gdy ktoś jedzie autostradą. Tam po prostu jest za dużo samochodów naraz, żeby wszystkich zatrzymać. No i wracamy do pracy. Czekam na telefony, maile. No i zobaczymy, co tam będzie się działo. Z wiadomości wiem, że nic się większego nie wydarzyło, że jakieś tam cyferki sobie skaczą, ale obostrzeń żadnych dodatkowych na razie nie wprowadzają.